To nie LA, miasto aniołów, to Legia Akademicka drużyn zespołów, beztroska i luz. Kończą się właśnie bojowy wóz i nikt z was nie zaśnie. Pozdrawia was wojsko, to wsparcie odwita. Skończyła się teoria, zaczęła się praktyka. Czas tyka. Chcecie.
Jak widzicie, właśnie przygotowujemy się do uroczystego wręczenia broni. Jest tutaj też ze mną moja koleżanka Wiola.
Cześć, jestem Wiola, jestem studentką drugiego roku bezpieczeństwa wewnętrznego, specjalizacja obrona narodowa. Do przyjazdu tutaj zachęciły mnie spotkania na mojej uczelni. Wysiłku fizycznego, ale również psychicznego tutaj nie brakuje. Mam nadzieję, że razem z wszystkimi sprostamy wyzwaniom i damy radę.
Polecamy! Cześć, słuchajcie. Dziś mamy trzeci dzień naszego szkolenia w jednostce wojskowej i właśnie wróciliśmy ze strzelnicy. Mieliśmy tam nasze pierwsze strzelanie, pierwszy kontakt z bronią, pierwszy kontakt z amunicją.
Pierwsze jej użycie.
Co prawda to była amunicja ślepa, ale mogliśmy poznać przedsmak prawdziwego strzelania z bojowej.
Dokładniej, słyszeliśmy pierwszy huk, mogliśmy się nauczyć o konstrukcji broni, posłuchać o niej i oczywiście jesteśmy wdzięczni za zapewnienie nam warunków, które były naprawdę bezpieczne. Będąc na strzelnicy, mieliśmy 3 stanowiska, na których instruktorzy pokazywali, jak odbezpieczyć broń, jak zabezpieczyć broń i wszystkie inne pozostałe czynności przed oddaniem strzału. Naprawdę, naprawdę mogliśmy posłuchać profesjonalistów i ich podejścia. Nie każdy miał ten kontakt z bronią, nie każdy jest tak odważny, żeby broń trzymać w ręku, ale żołnierz to żołnierz. Musi wypełnić swój obowiązek, wykonać rozkaz, a rozkaz to także nauka. A tutaj już z bronią. Broń pobieramy codziennie z magazynu broni. Pilnujemy ją, bo to najważniejsza rzecz, którą przy sobie nosimy. Nigdzie jej nie zostawiamy. Będąc na strzelnicy, dowiedzieliśmy się, jaka jest postawa, prawidłowa postawa strzelecka.
Leżąca.
Dokładnie. Które oko jest dominujące. Nauczyliśmy się określania oka dominującego. Także każdy już chyba wie, czy prawe, czy lewe jest jego okiem dominującym.
Dodatkowo nauczyliśmy się, jak rozkładać i składać karabinek KBK AKMS.
Dokładnie. I możemy jeszcze tutaj dodać, że mnóstwo, mnóstwo szkoleń mieliśmy dużo, dużo wcześniej przed tym, jak zaczęliśmy strzelać, czyli zanim użyliśmy swojej broni i każdy mógł się zapoznać z suchą teorią, a później przetestować to w praktyce.